Hej, witam wszystkich z powrotem. Y, Zaraz wchodzimy do nowego biomu w tym odcinku. I jak coś to ogarnąłem, że nagrywałem w złej jakości. Teraz mam nadzieję, że od tego odcinka już jakość będzie o wiele lepsza. No z tego co kojarzę, to poprzednia właśnie taka trochę rozmazana była, ale teraz myślę, że poradziłem sobie z tym problemem. Zresztą sami będziecie widzieć, czy jest lepiej, czy gorzej. Okej, dobra. Jakoś nam to wszystko leci. Tutaj poszukują. Tu wchodzimy zaraz na nowe tereny. Chlebki się pieką. Piekarnia zaraz będzie pełna. Ten spichlerz musimy zrobić, jak tylko magazyn nam się zrobi. To nowe technologie odkrywamy. Zrujnowana kolonia, tu niechcący zobaczyłem. Tu coś, coś jest, to już zbadano. Kurde. Wyspa do spania dla Onbu. I jesteśmy już na biomie ocean. Dobra, tu lecą z tym. Brak żadnej toksyczności, to mi się podoba. No już tak możemy sobie z tym radzić na spokojnie ze wszystkim, co mamy. Tu myślę, że tego nawet zostawimy sobie, żeby na bieżąco był z tymi lekami. I tutaj damy jedną osobę, żeby... Dobra, to ty stąd lecisz i idziesz tutaj. Żeby ktoś mi tutaj robił... Dobra, ty też będziesz miał wolne. Yy, żeby ktoś robił te leki dla Onbu, bo to się przyda. Na dłuższą metę będzie to nam potrzebne. Dobra, teraz spichlerz. Magazyn zaraz budujemy. Co tu znaleźć? Koloniści oczywiście, że bierzemy. Jeden głodny człowiek. Szału nie ma, ale każda kolejna mordka się przyda. E, dobra, zbudujemy te dwa namioty, chociaż myślę, że zaraz powinien się zająć, żeby domki im robić. Magazyn gdzie? Magazyn może... Może, może tutaj? Tak, a nie zmieści się. No to tu i będą z tych przygód tu przynosić rzeczy. Jakoś to będzie. Czemu oni nie robią tego barszczu? A, nosili sobie rzeczy. Jak jest w ogóle z jedzeniem? No ja na spokojnie.
I na spokojnie nam to wszystko leci właśnie tak. Bezproblemowo. trzydziesty czwarty dzień. I zero zmartwień. Antidotum już nam wymyślili. Teraz drugie. Myślę, że potem w spichlerzu sobie te domki opracujemy dla nich. Bo myślę, że serio mogą się przydać, żeby ani się nie zatruwali, ani nie było żadnych tych negatywnych efektów. Jak na razie to szału nie ma, szczerze mówiąc. I często ktoś zatruty mi łazi. Tutaj czekam, żeby go zwolnić z tej roboty. Dobra. I ty możesz sobie pomóc przy tych ziółkach, żeby było ich więcej. Dobra, on jest bardzo głodny i myślę, że to jest moment, w którym nakarmimy go pierwszy raz. Elegancko sobie podjadł. Dobra, tutaj damy jedną osobę, żeby produkowała, bo widzę, że z tym żarciem to nie ma jakiś... jakiegoś szału nie ma. Nie mamy go zbyt wiele. Ale zaraz będziemy mieli spichlerz, który nam uratuje dupę znowu. Trujący las. Tam są zawsze fajne rzeczy, więc na pewno wyślemy kogoś, jak nam się zwolni ekipa. Z jedzeniem jest super. Dobra. Ten już sobie pozanosił to całe żarcie. Muszę już tu nie pracować. I w tej kuchni też nie ma nikogo do roboty, bo nie ma nawet tylu grzybów, żeby kolejne produkować. Jedzonka dla Onbu. Dobra. Zdążę, zanim mi to zniknie tutaj.
Żeby tylko event nie wyskoczył, wtedy już nie będę w stanie w to kliknąć. Dobra. Elegancko. No, tu muszę... Dobra, chatki dla was. Jedna osoba jako pracownik tego. I masz polecenie, żeby iść na południe. Jak nie ufasz, jedzenie ci daje i wszystko. Eee. Niedobrze, niedobrze, że nie ufa. Nie mam żelaza na to, co ja żem uczynił. Zapomniałem, że to żelazo jest tam potrzebne, Boże. Jeszcze hutę musimy zbudować, zanim w ogóle będziemy w stanie ten spichlerz zrobić. No nie wymyśliłem tego najlepiej, no muszę przyznać, że lekka pomyłka nastąpiła. Dobra. I karmimy cię znowu. No to je. Dobra, zjedz sobie. Zatrzymajmy na sekundę czas. Tu przypiszmy osobę. Z tego trebusza nie jest już potrzebna. Czemu nie chcę tam iść? No cóż, no. Nic nie zrobię, jak mnie nie słucha. No, nie wezmę drużyny w ogóle. No, dobra, teraz mogę. Zobaczymy, jaką ścieżkę wybierze. No wolałbym tutaj, bo ta chociaż... No, którą wybierze, będzie spoko w sumie. Jak teraz na to patrzę. Może być. Tylko szkoda, że tych sobie nie zbierzemy. A ja liczę, że gdzieś tutaj będą następni. No, produkcja jedzenia nam idzie super. Na razie tylko anuluję w sumie robienie tych desek i tego kamienia, bo tego mamy tyle, że na razie więcej nam do szczęścia nie jest potrzebne. No sobie podje. Tylko zastanawiam się, gdzie on potem będzie spał, bo tutaj nigdzie nie widać.
Może coś znajdziemy. Dobra, tutaj wyślę, jak jeszcze widzę, że mogę tam dać ich. Dobra, czyli musi dotrzeć do tej wyspy ze spaniem. Dobra, to bierzemy kamieniołom, potem huta żelaza. A, teraz się położy po prostu. Ale jest brak toksyn, to w sumie może być. Ale są zatruci. Od czego oni się zatruwają? Dwóch ma wysokie zatrucie. Chyba od tego, że w tym lasku byli. I nie spojrzałem sobie. A idziecie do tego lekarza, czy nie idziecie? I łażą w tej wewte, ale nie do lekarza. No jeden jeszcze ma wysokie zatrucie. Już nie. Dobra. To już się nie mieści, spichlerze pewnie też wypchane. Znaczy spiżarnie, no. No jak zło, tak zło w sumie. No to co? Teraz czekamy, aż wstanie i kontynuujemy nasze wędrówki. Te domy, znaczy te chaty bym wybudował. Dobra, to zbóż, to zbóż, to zbóż. I robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, na razie tyle, żeby nie zużyć za dużo materiałów, a chyba miejsca i tak będą mieli. Nie chcę mi się liczyć, ale na oko wydaje mi się, że na spokojnie będą miejsca. Zaraz też myślę, że sobie tartak po, po hucie żelaza, żeby mieć tą spiżarnię, to potem zrobimy sobie tartak. Żeby z tego pieńka skorzystać. Tutaj też niedaleko mam kolejny. No, już mają miejsce. To mogę kolejne te usunąć. Raz, dwa, trzy. Chyba tak będzie spoko. Nawet cztery. Jak zbuduję ten dom, to... No właśnie.
Kamieniołom zaraz będzie odkryty i będziemy kontynuować nasze zmagania. Jeszcze co tu jeszcze zrobić? No to drewno mogą mi w sumie zebrać, bo nic lepszego na razie nie wymyślę z tym. Zmienimy profesję na zbieraczy. Dobra, tylu może być. Rolnictwo... Nie, chciałem ten. To żelazo. Do kiedy mamy żarcie? Do czterdziestego siódmego dnia. No to prawie tydzień mogą pociągnąć bez żadnej produkcji niczego. No a w sumie jedzenie jest jedynym, jedyną rzeczą, której potrzebują. Jak ma się jedzenie i lekarza, to można przetrwać w nieskończoność. No oczywiście biorąc też pod uwagę, że on musi tam co pewien czas coś zjeść i tak dalej, no ale na niższym poziomie trudności to da się przeżyć w ogóle go nie karmiąc i nie lecząc, jak się nie podejmuje głupich decyzji. I mu się nie każe spać w jakichś zatrutych miejscach, więc takie zatrucie to ja miałem dopiero na endgame'ie, na łatwym podejściu. Jestem ciekaw, jak będzie na tym trudniejszym. No tutaj na razie widzę, że jest troszkę trudniej, ale szczerze bez większych problemów. To już większy miałem na łatwym poziomie trudności, jak sobie nie zauważyłem, że połowa wioski mi się pochorowała i powymierała. O dwadzieścia osób mi wtedy zdechło. A tutaj to spokojnie w sumie. Kolejny lasek. Oni tu zbierają. Skał w ogóle nie mam, jak widzę. Przydałby się jakieś kamieniołomy znaleźć. Niby stąd mogą zbierać te skały, ale to dość daleko, tak szczerze mówiąc. Dobra, znaleźli piasek. Ruiny fortu. W tym chyba były kamienne płyty od razu. Jak się ma szczęście. Tą wydmę zaraz wezmę, żeby mi tylko z oczu nie znikła. No i skończę eksplorować. Dobra, idealnie. Nie, kamień zwykły znaleźli. No dobra. Zaraz sobie przygarniemy nomadów na łódkach.
Świątynia. Dobra, myślę, że możemy zrobić w sumie tak. Poprowadzić ścieżkę do tego. I was zmieniam ze zbieraczy na robotników po prostu. I tym prostym sposobem zaraz będę miał kolejnych kolegów. Nie chciał odpocząć na tej wyspie? No dobra. Trochę głupio, ale jak se chce chłopak. Nie wiem, co się dzieje. On chyba jak straci całkowicie, w sensie jak będzie mega senny i będzie w morzu, to chyba zaczyna tracić życie. Hmm. No nic, no. Nic z tym nie zrobię na ten moment. Tutaj ustawimy troszkę wyższy priorytet na to. Oczywiście, że pozwolę. Jest jakieś miejsce do zeksplorowania? Na razie nic. Nawet trzech tutaj dam, żeby szybko to robili. Dobra, coś chciałem zrobić. Tylko nie pamiętam co. Ta ścieżka nam nie jest potrzebna. Polecenie spania właśnie. To nam się przyda. A potem tartak. Niech to budują na najwyższym priorytecie. Hmm, przypiszę sobie kogoś do tej wieży, bo tak troszkę się zagalopowałem. Dobra, zrobimy tak. W tej wieży już ktoś jest, to się już liczy. Eee. Dobra, poszedł tak jak chciałem.
Że dobrze będzie zostawić sobie kogoś w tej wieży, żeby zawsze pracował. Bo inaczej to serio jest słabo. Dobra, to jest jeszcze wydma piaskowa. Zaraz coś będą mi tutaj robili. Dobra, i niech on nie idzie spać, dopóki tutaj nie będzie, myślę, bo... Hmm. Dobra, ziółek mamy tyle, że więcej nie potrzeba. Położył się tutaj. Dobra, jak nie ma toksyczności, to chill. Może se leżeć wszędzie, byleby tam nie było toksycznie. No, miejsca zakwaterowania im troszkę brakuje. Mamy tutaj i nam będzie brakowało teraz troszkę tych, ale... Przypiszemy tu jedną osobę i uzupełni nam braki w tych kamyczkach. Dobra, elegancko, znaleźliśmy więcej zasobów. Jest i huta. A zaraz będzie też spichlerz. No ta huta ogólnie działa tak, że szczerze, jak ją się raz uruchomi, to już potem rzadko kiedy się z niej korzysta. Ja pamiętam, że tylko raz przetopiłem wszystko, co miałem, żeby zbudować parę rzeczy, a potem już totalnie jej nie używałem. Ech, tutaj nic i tutaj tartak, żeby było więcej drewna. Mogę ten spichlerz zbudować? Jeszcze nie. Teraz już będę mógł. I myk. Niech oni sobie do końca to całe żelazo wezmą. A jak to zrobię, to już totalny chill.
Dobra, dam, żeby to robili szybciej. Eee, tutaj zostawię jedną osobę, żeby pracowała i tutaj dodam jednego pracownika. Tylko gdzie on się zgubił? Dobra, już jest. Niech budują sobie chłopki. Tu z kamieniołomu noszą i też spoko. Dobra, już z tymi płytami to mamy przesyt, to teraz będziemy bardziej na deski zwracać uwagę. I czemu znowu się zgubił pracownik? czterdziesty ósmy dzień. Szybko to dość leci. No i tu zaraz zacznę zapełniać ten spichlerz chlebem i tymi wszystkimi rzeczami, co robią. No już widać, jak latają w tej weftę. Tu niech kopią, zaraz tutaj jeszcze zrobimy im. Elegancko. Ja sobie sam w tym pracuję, będzie to nosił w tej wefte też. W tej hucie. Dobra, kolejna rzecz, co budować? Placebo nie jest nam potrzebne na razie, tutaj też nie. Samego on był coś ciekawego. Dobra, dam zbierać słonej wodę. To sobie odkryjemy więcej rzeczy, bo na razie nic nam nie jest zbytnio potrzebne z tych wszystkich ścieżek, co możemy obrać. Nie bardziej to ja chciał więcej ludzi mieć. Dobra, to tak mogę to zbudować? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie zburzyli tego.
Dobra. I już wchodzimy do kolejnego biomu, tam widzę świątynię, więc od razu wyślę. I nam nie mogą tu rosnąć buraki, dlatego posadzimy kaktusy. I dodamy dwóch pracowników, jak tylko jacyś się znajdą. Dobra, stąd mogę przenieść w sumie, żeby tutaj kolejny pracował. Tych desek też na razie nie potrzebuję tutaj, oni zaraz tam powinni się pojawić w sumie. Chcesz się położyć spać może? Nie ufam. Dobrze, to wysyłamy kolejną drużynę może tutaj. Zaraz nam się kończy robić, zbierać słonej wody. No to teraz sobie zrobimy dekorowanie, myślę, żeby im się przyjemniej żyło. Ale to już w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Cześć.